Witamy Państwa na konferencji prasowej Konfederacji. Jest ze mną Roman Fritz, poseł elekt kolejnej kadencji. Dzisiaj chcielibyśmy poruszyć temat przygotowywanych w Unii przepisów dotyczących kontroli czatów. Tak, to nie przysłyszeliście się Państwo. Unia Europejska chce, aby nasze rozmowy, nasze prywatne komunikaty w internecie były automatycznie przeczesywane przez sztuczną inteligencję. Unia Europejska wykorzystuje, jak zawsze rządy w takich przypadkach, jakiś tam szlachetny pretekst. W tym przypadku jest to walka z pedofilią i Unia Europejska postanowiła, że każdego z nas potraktuje jako potencjalnego pedofila i będzie czytać, co my tam do siebie piszemy. No, oczywiście na razie nie osobiście, na razie jest to tam zawężone w jakiś sposób, natomiast no, wiemy, jak takie regulacje później są rozszerzane. Nawet się o tym nie dowiemy, kiedy one będą rozszerzane, bo to już będzie robione po cichu, kiedy już raz się to przyjmie. Więc ta propozycja zakłada, że operatorzy będą musieli udostępniać wszystkie dane z komunikatorów oraz to, co mamy na dyskach w chmurze, zawartość poczty, e-mail i nie będą mogli tego szyfrować. I to będzie musiało być dostępne do algorytmów, które będą to automatycznie szyfrować. Nad taką dyrektywą pracuje na poważnie Unia Europejska. Pracuje Parlament Europejski pod przywództwem pani komisarz Ylvy Johansson ze Szwecji. Więc to nie są mrzonki, to nie jest sen Wielkiego Brata, to się właśnie dzieje. To oznacza chyba koniec takich aplikacji jak Signal czy WhatsApp, które oferują szyfrowanie od użytkownika do użytkownika. One będą musiały albo zmienić swój sposób działania, albo wyjść spoza jurysdykcję Unii Europejskiej, co być może się na szczęście stanie. Przekazuję głos Romanowi Fritzowi.
A moim przedmówcą był poseł Dobromir Sośnierz. Szanowni Państwo, kiedy w latach 80. W młodym wieku studiowałem na Politechnice Śląskiej w Gliwicach, rozczytywaliśmy się, ja i moi koledzy z uczelni, w pozycji Rok 1984 George'a Orwella. Wówczas oddając mu honor, jak ten człowiek pół wieku wcześniej mógł przewidzieć wszystko to, co dzieje się w naszym systemie wówczas sowieckim, w czasach komunizmu 1.0. A teraz ochoczo Unia Europejska wkracza w komunizm 2.0 i wielki brat, o którym wspomniał również mój przedmówca, ma zdecydowanie większe możliwości z uwagi na zaawansowane technologie, którymi dysponuje. Uniokratom marzy się, proszę Państwa, stworzenie państwa policyjnego. Dlaczego policyjnego? Dlatego, że Europol, a więc policyjna agencja Unii Europejskiej, Ma prawo występować właśnie do nadzoru w myśl tej ustawy o przepisach kontroli czatów i generowanych wskutek tych korespondencji, które sobie sami możemy z naszymi kontaktami wypisywać. Europol, proszę Państwa, jest agencją powstałą, jest z siedzibą w holenderskiej Hadze. Polska przystąpiła do Europolu w 2004 roku, to tak gwoli ścisłości. I teraz co to skutkuje? Czym to skutkuje? Europol, czyli jednostka poza polską jurysdykcją prawną, ma prawo do totalnej inwigilacji w myśl przepisów naszej korespondencji na czatach. To jest, proszę Państwa, coś, czego w najlepszych swoich snach George Orwell by nie mógł przewidzieć. Różnica jest tylko taka, że George Orwell przewidywał inwigilację Wielkiego Brata na wielkich ekranach, a teraz będą to takie no malutkie, kilku bądź kilkunastu centymetrów kwadratowych wielkości. W tych przepisach, proszę Państwa, Europol będzie mógł sięgać bez zgody sądów do korespondencji, do prywatnej korespondencji. A co gorsza, w przepisach nie sprecyzowano horyzontu czasowego, a więc możemy się spodziewać, że dożywotnio, dożywotnio każdy Polak będzie mógł być przeczesywany, jego korespondencja, mógłby być profilowany. Proszę Państwa, to jest tak, jakby ktoś, Wielki Brat, czytał nam w myślach do końca życia, co o nas sądzić i czego się po nas można spodziewać. Jest to wizja totalnej inwigilacji ze strony organów, ze strony konstytucyjnych organów kontrolnych. I my w tym momencie, jako Konfederacja, chcemy ponowić nasz postulat projektu ustawy o ochronie prywatności w internecie, gdzie również zapisaliśmy w jednym z punktów, że bez zgody sądów nie można na przykład zakładać podsłuchów. No, proszę Państwa, jeszcze raz George Orwell, chapeau bas.
Proszę Państwa, nawet najbardziej wścibscy biurokraci nie są w stanie przeczytać wszystkiego, co piszemy w internecie, dlatego oni wymyślili sobie, że nie będą tego robić sami, tylko zaprzęgną do tego sztuczną inteligencję. To już jest wbrew zasadom wszelkiej higieny dotyczącej stosowania sztucznej inteligencji. To jest właśnie wprowadzenie jej do działań, które mogą łatwo spowodować wymknięcie się tego spod kontroli. Sztuczna inteligencja będzie w stanie czytać wszystko, co wszyscy do siebie piszemy. Będzie na tej podstawie budować gigantyczną bazę wiedzy, która później może być wykorzystana w sposób zupełnie dowolny. No przecież to jedynie na słowo honoru musimy wierzyć tym politykom, że oni będą stosować to wyłącznie do celu wykrywania przestępstw pedofilskich. No, a wręcz przeciwnie, jestem w stanie się założyć, że nie będą tylko w tym celu do tego wykorzystywani. Nie tylko oni, łatwo może im się to wymknąć spod kontroli, łatwo ktoś może przecież przeprogramować tę sztuczną inteligencję, bo to nie eurokrata z Brukseli będzie to programował, tylko jakaś firma. I te firmy intensywnie lobbują za tą regulacją. To właśnie jest dość jawne, tak, że to właśnie wśród lobbystów tej regulacji znajdują się firmy, które same produkują tę sztuczną inteligencję, które nad tym pracują, które uruchamiają tego rodzaju działalność. Więc po raz kolejny prawo Unii Europejskiej jest pisane pod dyktando jakichś skrajnych lewaków oraz po prostu lobbystów, którzy chcą zarabiać na tym, na naszej inwigilacji. Ja tylko przypomnę, że w polskiej konstytucji jest artykuł poświęcony ochronie prywatności, jest artykuł poświęcony ochronie korespondencji. Wkrótce będziemy mogli się przekonać, jak bardzo dziurawa jest ta korespondencja, bo przypominam, że artykuł dotyczący ochrony korespondencji brzmi tak, że korespondencja jest chroniona, chyba że nie, chyba że w ustawie przewidziano wyjątek. W związku z tym już wkrótce się przekonamy, że jeśli Unia nam każe, znaczy oby nie, obym był złym prorokiem, tak, ale już wkrótce obawiam się, że będziemy się przekonywać, że jeśli Unia nam każe, to konstytucja konstytucją, ale my sobie w ustawie napiszemy, czy w dyrektywie napiszemy takie wyjątki, że w zasadzie będzie to jedynie pamiątka, którą sobie można powiesić na ścianie. Czy mają Państwo w związku z tym jakieś pytania do nas? Jeśli nie ma pytań, to dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.